Cześć, witajcie, tutaj Ewa z kanału Soul G P S. Dzisiaj chciałam Wam wysłać bardzo dużą ilość miłości, zrozumienia, e, współczucia, empatii, gdziekolwiek jesteście, a zwłaszcza dla tych osób, które są w tej chwili w kwarantannie, pod zamknięciem, z ludźmi, którzy ich, um, którzy, którzy wykorzystują sytuację do nadużyć, do przemocy, z ludźmi agresywnymi, z narcyzami, e, z ludźmi na spektrum wiązki B. E, także to jest bardzo trudny czas dla nas wszystkich, ale zwłaszcza właśnie dla Was, którzy nie mają za bardzo w jaki sposób się z tej sytuacji wydostać. Także te, ten filmik jest dla Was. Chciałabym również zaprosić em, wszystkich, którzy oglądacie, do komentarzy, jeżeli macie jakiekolwiek dodatkowe wskazówki poza tymi, które ja Wam dam w tym filmiku, żeby pomóc ludziom, którzy em, w ten, w ten sposób e, w tej chwili próbują przetrwać. Także zapraszam Was do komentarzy, jeżeli macie właśnie jakieś, em, jakieś dodatkowe wskazówki, to e, proszę podzielcie się, podzielcie się z, e, z nami, z naszą resztą. Ok. Czyli co zrobić, jeżeli jesteś w zamknięciu z osobą narcystyczną, z osobą, która lubi się znęcać nad innymi? Pierwsza rzecz, o której e, myślę, to jest ucieczka. Ucieczka i w sposób fizyczny, ale zwłaszcza w sposób mentalny, ponieważ fizycznie za daleko niestety nie jesteśmy w stanie uciec. Możemy wyjść na spacer. E, jeżeli to jest oczywiście możliwe, to jak najbardziej zachęcam do częstych spacerów, do częstych wyjść. E, jeżeli mamy dziecko, to możemy się pobawić z dzieckiem. To jest też pewien, pewna, pewien rodzaj ucieczki, że jeżeli ta osoba znęca się nad nami, powiedzmy, że to jest twój partner, to ym, może dadzą nam trochę przynajmniej spokoju, kiedy zobaczą, że, że układamy klocki, czy czytamy dziecku bajkę. Jakby to stawia pe-, pewną, pewien rodzaj granicy, jeżeli otoczymy się dziećmi. Oczywiście nie mówię tutaj o wykorzystywaniu dzieci w taki sposób, ale jakby wtedy, zwłaszcza jeżeli to jest osoba bardzo agresywna, która no na tyle jest świadoma, żeby, że nie chce, żeby dzieci obserwowały to zachowanie, to jej zachowanie, to wtedy być może dadzą wam troszeczkę spokoju. Także to jest następny sposób na pewien rodzaj ucieczki w cudzysłowie, czyli wychodzimy na spacery, na zakupy, jeżeli możemy być dłużej, żeby nabrać troszeczkę oddechu, nabrać perspektywy, odpocząć, pójść w naturę, jeżeli to jest możliwe, to, to jak najbardziej wykorzystujcie te, te chwile odetchnienia. Następny rodzaj ucieczki to jest po prostu zamknięcie się w łazience i, i zrobienie sobie kąpieli na przykład w soli magnezowej, która jest bardzo uspokajająca, czy zapalenie sobie świeczek, włączenie sobie jakiejś muzyki, żeby odpłynąć, żeby sobie pomedytować, żeby spróbować się przynajmniej troszkę wyciszyć. Wiem, że to jest trudne, wiem, że to jest bardzo ulotne w tej sytuacji, bo Jakby troszkę stres uchodzi, ale wychodzimy na zewnątrz i to się wszystko znowu od początku zaczyna. Także wiedzcie, że ja rozumiem, że to jest bardzo trudne. Staram się tutaj Wam dać jakieś przynajmniej malutkie wskazówki. Mam nadzieję, że one zadziałają, że znajdziecie tutaj w nich cokolwiek, co Wam troszeczkę przyniesie takiego, no takie ulgi, ale, ale jeżeli nie, to też rozumiem, że może być ciężko, bo jedną z wielu rzeczy, które narcyz um, robi dla swojej ofiary, swojego celu, to jest próbują odizolować. No i teraz jest jakby idealny czas na to, żeby odizolować swoją, swoją ofiarę, żeby odizolować, odizolować swoją osobę właśnie od tego i znęcać się nad nią, prawda? Także jesteście pod ciągłym, jesteście, jak to się mówi, na radarze, jesteście pod ciągłą obserwacją, musicie naprawdę uważać, co robicie, jak się zachowujecie. I oczywiście to do, tylko dodaje stresu. Bardzo bym uważała z takimi rzeczami jak pisanie w pamiętniku. Bardziej polecałabym, jeżeli musisz już coś napisać, to napisz to i to spal, albo wyrzuć to do śmieci. Nawet wyrzucanie może nie być do końca bezpieczne, bo mogą to złożyć układankę. Bardziej polecałabym w ciszy, jeżeli już coś masz ochotę z siebie wyrzucić, może napisać to na dokumencie w komputerze i później go wyrzucić, albo nawet go nie zachować, czyli wtedy taki plik po prostu przestaje istnieć. Czy nagrywanie coś w telefonie, czy wysyłanie maili do, do jakąś bezpieczną skrzynkę. Tutaj już będziecie musieli być bardzo sprytni i zrobić to tak, żeby to nie było odkryte. Również uważajcie w tej chwili na historię swoich działań na komputerze, filmiki, jakie oglądacie, nawet mój kanał. Wymaszcie historię, tak żeby ta osoba nie, nie mogła Was pośledzić, czego szukacie, co czytacie i tak dalej. Jeżeli chodzi o książki, to może nałożyć inną okładkę książki, która powiedzmy no, totalnie zbije z tropu treść, czym, czym ta książka jest. Także tutaj teraz znowu mówię, musimy bardzo uważać na to wszystko. Wiem, że to tylko dodaje stresu, ale lepiej być ostrożnym niż, że tak powiem, dawać więcej paliwa takiej osobie, żeby prowokowali jeszcze jakąś większą kłótnię. Także właśnie nie prowokujemy, próbujemy deeskalować jakiekolwiek konflikty, podczas oczywiście oni podżegają do kłótni. My zawsze możemy po prostu wyjść z pokoju i się czymś zająć, mimo tego, że rozumiem, w środku nas, nas kotłuje. Wtedy może wychodzimy na dwór, przebiegniemy się, żeby wyrzucić z siebie ten stres. Wiem, że to w kółko powtarzam, ale ja wiem, że to jest bardzo trudny czas i, i, i to może być naprawdę wielkim wyzwaniem. Ucieczka. Gdzie jeszcze możemy uciec? Możemy uciec w świat fantazji, w świat fikcji, czyli um, na przykład rozpoczęcie oglądania jakiegoś serialu telewizyjnego. Może nawet to byłby serial, którym um, ta osoba również by się zainteresowała, czyli możemy wtedy, że tak powiem, uciec wspólnie i, i nie musieć wchodzić w jakieś głębsze konflikty. Teraz tak, to są oczywiście sytuacje, w której jesteśmy zamknięci e, nawet z rodzicami. To może być też niesamowicie wy- wyczerpujące, że jeden z rodziców jest powiedzmy narcystyczny. Dzieci mogą również em, wykazać takie cechy. Też to może być bardzo trudne i uciążliwe. Co jest na tyle okej jeszcze z dziećmi, że one mają takie fochy, że się zamykają u siebie w pokoju i zostawiają nas w spokoju. To może być troszeczkę lepsze, ale też może być oczywiście bardzo trudne, jeżeli chodzi o, o, o radzenie sobie z tego typu konfliktami, bo wiadomo, jako rodzic chcemy, żeby było wszystko jak najlepiej i kiedy nasze dzieci w ten sposób nas prowokują, to jest bardzo bolesne i uciążliwe. Może to być również brat, siostra, może to być, tak jak mówiłam, właśnie dziecko, może to być mąż, partner, może to być rodzic. Także chcę tylko powiedzieć, że to może się przydarzyć każdemu w każdym wieku. To jest um, zaburzenie, które jest totalnie eklektyczne na, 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 prze, na przekroju wieku, na przekroju ras, na przekroju geografii, płci. Oczywiście i kobiety, i mężczyźni mogą być agresorami. To, to kompletnie nie rozróżnia. Co jeszcze? Jakiekolwiek sposoby na wyciszenie się, czyli uciekamy w, w świat fantazji, książki, filmy, seriale, ale też wyciszamy się, czyli joga, medytacja, nawet właśnie wyjście na świeże powietrze, do parku, przebiegnięcie się, jeżeli to jest możliwe. Wiem, że są coraz większe restrykcje, także to może nie być możliwe. Może nawet właśnie zrobienie paru pompek czy przysiadów, żeby po prostu tą, tą energię troszeczkę bardziej rozruszać, nie? Żeby to tak w nas wszystko nie siedziało. Nawet takie rzeczy, skoro jesteśmy na, na temacie energii, jak otwieranie okna, żeby świeże światło i świeże powietrze weszło do domu. To też potrafi troszeczkę rozproszyć atmosferę, także możemy też spróbować w ten sposób. I oczywiście robienie takich rzeczy, które według mnie są takie no, jakby święte rytuały, typu przygotowanie obiadu. Oczywiście, jeżeli agresor chce, to um, zniszczy wszystko i wejdzie nam w paradę, czy, czy robimy obiad właśnie dla niej, czy dla niego, czy robimy coś przyjemnego dla, dla, dla tej osoby, tak czy inaczej potrafią to zepsuć. Ale zawsze jeszcze możemy zrobić jeden taki trik, czyli wsadzić sobie, wsadzić sobie do uszu słuchawki, nie? I po prostu odpłynąć w troszkę w inny świat, podczas kiedy kroimy warzywa, przygotowujemy jedzenie, koncentrujemy się na tym, co robimy tu i teraz, praktykujemy uważność, ale w międzyczasie może mamy jakąś muzykę, czy jakiś podcast, czy uczymy się nowego języka, e, mamy to w naszych uszach, żeby po prostu przynajmniej mentalnie uciec trochę z tego miejsca. Co jeszcze? Co jeszcze? Wspomniałam o tym, żeby uważać, jakie zostawiamy po sobie ślad elektroniczny, jak i pisemny. E, także no to w sumie tutaj wszystko. Wiem, że nie mam olbrzymiej ilości wskazówek, e, bo to jest bardzo trudna sytuacja. Także jeszcze raz bardzo mocno za-, chciałabym zaprosić Was, e, którzy mają, znaleźli jakieś swoje własne triki, jakieś własne sposoby, E, nie wiem, ucieczka w inny świat właśnie z słuchawkami w uszach, w kąpieli w soli i z lampką wina na przykład. To też może być, e, to też może być fajne, przyjemne, żeby mieć tą chwilę, ale najważniejsze w tym wszystkim to jest to, żeby nie pozwolić temu, nie pozwolić tej osobie, żeby nam e, spróbowała zmienić naszą rzeczywistość, nie? Bo poprzez e, używanie takich taktyk jak odwracanie kota ogonem, gaslighting, czy, e, czyli redagowanie rzeczywistości, to tak zwane wciskanie nam kitu, że było coś, czego nie było, albo że nie było coś, czego, co, co było, czyli nie zrobiłem tego, tak nie powiedziałem, sobie to wymyślasz, bla, bla, bla. Okej, oni będą mówić swoje, ale ty wiedz swoje. Ufaj swojej intuicji, ufaj przede wszystkim swojemu ciału, nie? Bo nasze ciało pierwsze wie, co się dzieje, zwłaszcza tu, w naszym brzuchu. To jest twój Soul G P S, to jest twoja nawigacja duszy, to jest twoje miejsce, w którym twoja intuicja jest najgłośniejsza. Czyli jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, czy ta osoba cię rani, czy ta osoba e, próbuje w jakiś sposób ciebie e, zniszczyć, czy zrobić coś, zawsze wejdź z powrotem w twój brzuch. Jeżeli twój brzuch, e, jeżeli się tutaj źle czujesz, to już masz tutaj swoją odpowiedź. Czy ta jest, osoba jest toksyczna? Ta okolica mówi nam zawsze tak i nie, bardzo szybko, tak i nie. Tutaj nie ma żadnych historii, żadnych opowiadań, żadnych wyjaśnień i tak dalej. To jest serce i głowa. Uwielbiają historię pleść, prawda? I te trzy nasze okolice myślenia, że tak powiem, czy trzy, trzy nasze centra świadomości, każde jakby funkcjonuje trochę inaczej. Dlatego tak często jest, że najpierw odzywa się nasze ciało, czyli odzywa się nasze, tutaj nasz brzuch i nam mówi, że hej, coś tutaj jest nie tak, jest mi niedobrze, źle się czuję, czuję się, że chcę uciekać z tego miejsca. Później włącza się głowa, umysł, który nam mówi, hej, czekaj, poczytam na ten temat, zobaczę, o co, o co tutaj w trawie piszczy i wszystko zaczyna się składać w jedną całość i zaczynamy kumać, o co tu chodzi. No i na samym końcu jest serce, bo serce jest, no chce miłości, chce zostać w tym związku, chce, żeby było dobrze. I, i tutaj musimy sobie tutaj niestety być bardzo tak, tacy srodzy i, i, i silni i stanowczy i powiedzieć sobie, że absolutnie nie, że serce oczywiście można kochać, możemy wysyłać miłość tej osobie, ale nigdy nie oczekujmy tego, że ta miłość zostanie odwzajemniona, bo narcyzi nie potrafią kochać, nie tak jak my. Nie ma w narcyzmie intymności, nie ma prawdy, nie ma szczerości, bo żeby narcyz mógł kochać, musiałby się najpierw obnażyć i być całkowicie, jak to się mówi, podatny na krzywdę, nie? Ale taka osoba tego nigdy nie zrobi, bo, tak, bo osoby narcystyczne są tchórzami, są przerażone e, otwarciem się i po prostu tego nigdy nie zrobią, a przy tym czują się wyżsi niż reszta normalnych, zwykłych, byle jakich, średnich a, ludzi. <laughs> Także życzę Wam powodzenia, wysyłam Wam dużo miłości z Anglii.
I, i jeżeli potrzebujecie pomocy, to oczywiście jestem. Piszcie do mnie i, i bardzo, bardzo Was mocno wspieram. Jeżeli nie mogę tam być fizycznie, bo nie mogę, nawet gdybym chciała, to przynajmniej duchowo Was bardzo mocno wspieram. Na razie, do zobaczenia następnym razem. Pa!